Dobrze kręci.
No i jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Moje kochane moje.
A tu jakiś kwadracik się świeci na czerwono.
Bo to się kręci, mamo.
Rozumiem.
No tak, ale to tutaj zostaje trochę w środku. Dobra.
Wszystko?
Tak. No dobrze.
Zuleczku, Zuliś. Zulusiu. Ci mówię, że po godzinie ma być lepiej?
No powiedział, że gdzieś po godzinie. No już.
Spójrz teraz na zegarek.
Jest 15 czwarta.
Zuleczek. Kotkusiu.
No, kochana.
Zuliś.
No, serduszko. No dobrze, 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 dobrze. No nie było tak źle, co? No nie było przecież tak źle, nie? Och, moje serduszko.
No przytulony dzidziulku.
No. No to.
Maconki, tak.